Dzień dobry, jesteśmy w tej chwili na Eco-Gali dwunastego kwietnia dwa tysiące czternastego roku. Jestem przy stoisku pani Tereni, y, która proponuje na Eco-Gali śliczne serwetki wielkanocne, idealne na nasz koszyczek wielkanocny. Pani Tereniu, jak są zrobione te serwetki?
Mamy tu kilka technik robienia serwetek. Jedna z najbardziej w tej chwili u mnie dominującą techniką serwetek to jest technika robienia serwetek szydełkiem.
I proszę pokazać, które to są właśnie serwetki szydełkowe.
I to są robione szydełkowe. Tu mamy szydełkowe, tu mamy taki zestaw szydełkowy, takie tradycyjne, które nasi klienci najbardziej potrzebują udekorować swój koszyczek.
Właśnie na koszyczki.
To są takie, tak.
Tak, na koszyczki, tak.
Mamy też inny rodzaj serwetek, które klienci potrzebują do wystroju mieszkań i dominują w ostatnimi czasy zapotrzebowanie. Jest, też to jest technika szydełkowa, ale poszukują serwetek y, tak zwanych krem, beż, inne kolory, nie białe, właśnie potrzebują, poszukują tego typu serwetek.
Czyli w innym kolorze już, nie białe.
Mamy też taką starą technikę robienia serwetek, taką metodą tak zwanego cerowania, to już robiły nasze babcie. Y, To jest specjalnie, specjalnie robiony jest mm, taka siatka i na tą siatkę dosłownie y, igłą bez mała ceruje się.
A na czym to polega? Bo cerowanie to nam się kojarzy.
Odpowiedni wzór oczywiście. To jest tak właśnie ta technika cerowania. To są tego typu serweteczki.
Ma Pani bardzo duży asortyment tych serweteczek, są różne.
I jeszcze, więc mamy takie bardziej dekoracyjne, prawda, są klientki, które chcą mieć bardziej dekoracyjne.
O, śliczna jest.
To też jest praca szydełkowa z wykonaniem kilku kolorów nici odpowiednią.
No ja też bym to chciała.
Śliczne są te serweteczki, są bardzo różnorodne, są mniejsze, na przykład na mały koszyczek, na przykład dla dzieci.
Te malutkie, te malutkie też dla dzieci są robione, bo mamy też koszyczki. Dzisiaj akurat już nam poszły w sprzedaży, to jest też robione szydełkiem koszyczek wielkanocny, bądź na upominki dla słodycze dla dzieci robimy takie koszyczki.
I to też jest robione szydełkiem, utwardzane w kleju taki koszyczek i przez kilka dni schnie i mamy potem efekt właśnie barwnego koszyczka, czy do święconki, ale częściej jeśli jest kolorowy koszyczek, to są na takie niespodzianki od zająca, na słodycze.
No śliczny jest.
Rodzice dzieciom kupują, najczęściej babcie takie prezenty dzieciom, swoim wnuczętom obdarowują słodyczami.
Mamy bardzo duży asortyment, bardzo różnorodne są te serwetki i możemy wszystkich zaprosić na siedemnastego, na wielkanocną Eco-Galę.
Mamy też duże obrusy. Zapraszamy. Mamy też obrusy szydełkowe. Tutaj mamy taką też szydełkową techniką do nakrycia stołu. Jeśli Państwa interesuje, to pokażemy taki właśnie duży szydełkowy obrus, który mamy do stołu.
I to już siedemnastego będzie ostatnia chwila, żeby zrobić zakupy przed Wielkanocą.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Mamy różnorodność serwetek, różnych akcesoriów szydełkowych.
No właśnie, zaraz przejdziemy do pisanek. Tutaj widzimy takie jakieś dziwne pisanki.
I tu mamy z jaja kurze, które mamy gotowane i tak zwaną techniką, robione są tak zwaną techniką marmurkową, a mianowicie to jest taki cały duży, długi proces.
Śliczne one są.
Na to się składa odpowiednie przygotowanie nici bądź włóczki.
Włóczkę? Używamy do tego włóczki.
Tak, włóczka, nici i jeszcze używamy liście cebuli. Odpowiednio układamy, uwijamy i potem farbujemy.
A zdradzi nam pani tajemnicę właśnie, jak to się robi.
Jeszcze w farbach, gotujemy te jajka w farbach do, do tkanin. I to, to tak wygląda mniej więcej technologia.
Troszkę skomplikowane.
Tak, są pracochłonne, ale jest niepowtarzalne, ale są niepowtarzalne.
<laughs> Myślę, że sami, sam, samemu by było trudno to zrobić, tak.
I to jest, że tak powiem, w jednym garnku jest efekt końcowy.
I takie właśnie pisanki będzie można kupić siedemnastego.
Najróżniejsze. Tak, jak najbardziej zapraszamy na siedemnastego w godzinach między godziną dziesiątą a siedemnastą. Zapraszamy Państwa. Te, te nasze jajka marmurkowe, takie nazywamy, można trzymać przez kilka lat.
Ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze mamy...
To nie jest jednorazowy taki zakup.
A, czyli można na drugi rok też wykorzystać także.
Użyć, tylko trzeba uważać, żeby nie, nie pękło, no bo jak będzie uszkodzone, to wiadomo, będzie nie do wyrzucenia, że tak powiem.
Tak. To wtedy już tak. Do wyrzucenia.
Mamy też inne techniki, tak zwaną technikę mamy mm, cekinowania. Te cekiny są robione jajeczka w, w, na styropianie z cekinem, I igiełkami, szpileczkami, więc mamy też taką technikę. Mamy technikę wstążeczkową taką zrobione.
O, to jest śliczne.
To są z kolei perełkowy, nazywamy zestaw perełkowo-złoty. To jest cały stroik z wystrojem, takie gniazdko i do tego jest jajeczko jako ozdoba stołu. Tu mamy tak zwaną technikę tasiemek i wstążek.
No właśnie niezwykłe, nigdy nie widziałam takich pisanek.
I to jest technika tak zwana wstążeczka, jest satynowa bądź jedwabna.
Czy na przykład dziecko może to zrobić?
Nie, tego nie zrobi dziecko, to jest trudne.
Nie, nie zrobi. Trudne.
Na to wychodzi, na taki zestaw wychodzi około pięciu metrów tasiemki, do tego jest kula styropianowa. Wychodzi, później mamy ten podkład, stroik tak zwany, do tego dajemy też dwa metry wstążki.
Czyli to jest pisanka dla dorosłych.
To jest dla dorosłych tak zwana metoda karczochowa, tak nazywamy, że to ma styl karczocha, bo mamy tutaj taki bardziej różnokolorowy, bardziej przypominający karczocha, ale jest przepiękna ozdoba stołu.
Do zrobienia. Różnokolorowe, w różnych kolorach.
Natomiast tu jest dla dziecka bardzo prosta taka technika, tu mamy tak zwane jajko w sakiewce. Jeśli Państwo posiadacie serweteczkę to kolorową, ładnie drganą, może dziecko związać do środka, włożyć jajeczko, czy gotowane, czy styropianowe, czy plastikowe, odpowiednio umarszczyć do góry kokardką, uwiązać i według własnej inwencji, ja tu dałam takie perełeczki i to jest w stanie każda dziewczynka czy chłopczyk zrobić bardzo szybciutko, posiadając serweteczkę.
Pianowe. Zrobić, czyli tą pisankę mama będzie robiła, a tą ciurcia, tak.
A tom zrobi córcia i bardzo przyjemny taki poda- podarek, to jest, ja nazywam, to jest jajko w sakiewce, które jest jednocześnie koszyczkiem i to jest taki upominek od wnuczki dla babci, na przykład od siostrzenicy dla cioci może być, albo od synka dla tatusia.
Tusia. Dobrze. Tutaj widzimy jeszcze, zrobię kilka zdjęć.
Mamy tutaj, taką mamy tą technikę. Mamy tutaj, to jest cały stroik.
No właśnie, to jest
Stroik w skorupce jajka, że tak się wyrazimy, tak nazwaliśmy jego, że to jest w skorupce. Cała podstawa tego stroiku składa się z tego, że pewna metoda nici kleju, robimy to na balonie, to jest dziecko w stanie wykonać takie, tak, i to odpowiednio taki kokon się uwija, zawiesza się później na kilka dni, żeby to wyschło, po wyschnięciu przekuwa się balon, I powstaje nam taka kula.
z pomocą rodziców.
Tą kulę rozcinamy na pół, odpowiednio nacinamy jakoby pęknięcia skorupki jajka i tworzymy już gniazdko. Odpowiednie dekoracje wkładamy do środka. Natomiast tu mamy jajko podobnej technice robionej materiałowej. Tego nie wykona dziecko, ten duch wykona, ale mama, na rodzina, rodzina jest tego, będą zaangażowani.
Ale to będzie praca zespołowa, rodzinna. Wszyscy będą zaangażowani.
Jest taka możliwość, żeby w, w krótkim czasie, w takim cyklu warsztatowym, żebyśmy pokazali i, i mama z rodziną się, a to chętnie pokażemy i podzielimy się naszą umiejętnością, którą posiadamy, żeby to młode pokolenie też uczyło się i znało tak, żeby, to, żeby po prostu szło dalej.
Pani Tereniu, myślę, że zorganizujemy takie warsztaty tutaj na Ekogali, tak żeby to, tego nie zatracić, żeby nie zaginęło
Przecież wiedzą należy się dzielić i, i, i zapraszamy na w przyszłości właśnie rodziny do wzięcia udziału w takich warsztatach.
w takich warsztatach.
Może to będzie powiązane Dzień Mamy z Dniem Dziecka i wtedy może będzie takie spotkanie i wtedy na pewno Państwu pokażemy, jak należy to zrobić.
Tutaj jeszcze opowiedzmy o tej pisance. Ona mi się bardzo podoba.
A to, ta pisaneczka to jest tak zwany na, tak, na wianuszku. Z, to jest z jedwabnej wstążki zrobiony wianuszek, który ma podłoże styropianowe i do tego jest jajko. To jest taka typowa sztuka nowoczesna, które wykona też każde dziecko, które już manualnie działa w szkole, powiedzmy tam druga, pierwsza klasa. To są pewne elementy gotowe, które się kupuje w pasmanterii, te drobniutkie kwiateczki kupuje się na, na, w pasmanterii na metry i później w domu niepotrzebne koraliczki czy guziczki i trochę szpileczek i według własnego pomysłu można starannie upiąć. I tu tak jeszcze ja włożyłam taką kaczuszkę, którą też to jest cały wytwór z pasmanterii gotowych elementów, które bardzo łatwo mogą młodzi twórcy wykonać. I to jest do pokazania na warsztatach i myślę, że każdy uczestnik warsztatów po dwóch godzinach już wyjdzie z takim swoim samodzielnym, stworzonym dziełem w postaci jajka, bombki bądź kwiatka.
I jeszcze na koniec przejdźmy do tych pięknych, nietypowych palm. Szczerze powiem, że nigdy nie widziałam takich palm. Bukszpan znam.
I, i tu jest mahonia, to jest mahonia, a tutaj mamy migdałowiec.
Natomiast to są... Tak.
W tym roku mamy tak, y, y, przyroda była dla nas bardzo łaskawa, wcześniej w ogrodach nam te rzeczy zakwitły i właśnie mamy taki tutaj symbol, zawsze robię tradycyjnie tak zwane żywe palmy, gdzie podstawą jest bukszpan i mahonia.
W wierze takiej ludowej to było zadośćuczynienia tradycji, że w okresie Bożego Narodzenia bukszpanowe adwentowe robiło się wian-, wianuszki i mahoniowe jako symbol nadejścia Dzieciątka Jezus, a w okresie wielkanocnym w ludowej tradycji był ten zwyczaj, że używało się mahoni i bukszpanu jako y, zmartwychwstania tego do życia w wieczności, do życia nowego, innego. Niemniej te właśnie pierwsze oznaki wiosny to też dają nam takie, takie mają nam symbolizować po prostu nowe życie, bo wiosna daje, jest symbolem nowego życia i czego tu należy Państwu życzyć.